Czy są uczniowie klas jeden trzy? A cztery sześć? Czy są zaproszeni goście? Cieszymy się bardzo. Dzisiaj drugi dzień dwunastej edycji Zielonych Dni w Szkole. Nasze hasło dzisiejsze to Przyjaciele Bałtyku. Przedszkolaki, uczniowie powitają za chwileczkę naszych gości, a goście, mam nadzieję, powitają nas. Wszyscy wstańcie, ja mam tu swoich pomocników i mam nadzieję, że pomożecie mi zaśpiewać piosenkę, którą uczyliśmy się. Uwaga! Hej, ho, nagle ciągnij lej.
Cieszę się z inicjatywy, jaką pani Alina z dziećmi realizuje. Cieszę się, że dzisiejsza inicjatywa przyjęła formułę związaną z wodą jako elementem, który jest nieodzowny w naszym życiu. Myślę, że to, co dzisiaj zobaczymy i to, co zostało przygotowane, utrwali się Wam w pamięci w określonym, z określonym przesłaniem. Tym przesłaniem jest dbanie o nasze środowisko naturalne. Dzisiaj woda jako symbol życia i to, co w wyimaginowanym, myślę, statku, w którym przed chwilą ciągnęliśmy liny, to, co w wyimaginowanym statku stanie się rzeczywistością w, naszej codzien-, w naszym codziennym życiu. Czyli ta przyroda będzie naszym przyjacielem i tym, co, z czym żyjemy w jak najlepszym związku. Pani Barbarze Seredzie, przyjaciel szkoły, przyznajemy tytuł za bezinteresowną pomoc, życzliwość i ofiarność okazaną szkole. Dzięki serdeczne, bo dzięki przyjaźni i współpracy możemy wspólnie osiągnąć coś dla dobra otaczającej nas rzeczywistości i dla dobra naszych dzieci. Dziękuję serdecznie.
Wyruszamy na wędrówkę, na zabawę. A dlaczego wyruszymy? Bo ochotę na to mamy.
Bo lubimy morskie fale, już Bałtyk do nas woła. Nasze morze jest tak blisko i tak pięknie dookoła. To będzie wielka morska przygoda, zapisana w szumiącej muszelce, złożona dziś w nasze ręce.
Ach, nasz panie kapitanie, ma pan dziś ważne zadanie. W daleką podróż zabierz nas, niech nam miło płynie czas. Lecz zanim wyruszymy, pomyślmy, co weźmiemy, co nam się przydać może.
Aparat wezmę i będę robił fotki, uwiecznię mewę i zrobię portret plotki. Kto ma lornetkę, z daleka zauważy przeróżne ptaki na falach na plaży.
Załoga na pokład, ruszamy za chwilę. Niech każdy marynarz sprawdzi swoją linę. Wyruszamy z portu w drodze marynarza. Słońce jak kompas drogę nam wskaże. Ściągamy liny. Hej ho, hej ho, hej ho.
Załoga Wilków Morskich odważnie rusza świat. Nie straszy są i burze, nie straszy deszcz i wiatr.
Nad nami błękit nieba, pod nami wody ton. Ruszamy w wielką podróż. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj.
Kapitanem jestem, sławnym pogromcą wielu mórz. Mój okręt pruje fale, nie boję się ich wcale. Ja się nie zlęknę ani sztormu, ani burzy. Wyruszam w dalekie podróże, którymi się wcale nie nudzę.
Hej, czas, już czas, kotwice rwijcie do góry i bierzcie się wraz ochoczo, ochoczo, ciąg za sznury, choć wicher i szumi fala złota.
Nie dla nas bezczynność i tęsknota pas na prawą burtę i ster pewnym ostrym kursem.
Zaczekajcie, zaczekajcie, jeszcze ja.
Mieszkamy w Bałtyku i chcemy poznać przyrodę. Robimy więc wyprawę na plażę i po wodę. Poznamy ptaki, wodne rośliny na Bałtyku. Znajdziemy garść bursztynu, muszelek i kamyków. Co to słychać? Co to za grzmoty? Co to za huk? Czy to burza zbliża się tu? Spójrz przez lunetkę, droga syreno. O, jakieś dwa okręty plują tu do nas. Czyżby to byli bracia piraci? Straszni bojowi i piegowaci? Straszni bojowi i piegowaci? Straszni bojowi i piegowaci?
Uwaga, zbliża się wielkie niebezpieczeństwo, piraci na horyzoncie.
Spośród całej morskiej braci, marynarzy siedmiu mórz, nie ma to jak my piraci, niebo żyje wśród nas tchórz.
Piraci mórz są już tuż, tuż, każdy to wróg. Ich okręt płynie w dal, złota szukać statków mroczy skarb. Wciągają banderę.
Jestem piratem, mam czarną chustę. Nawet przy sztormie wielkim na morze wychodzę. Jednak łapię złote perły gdzieś na dalekim wschodzie.
Ścigam ryby niczym na filmie w kinie. Mam kotwicę, liny i skarbów pełen skrzynię. Spośród całej morskiej braci nie ma to jak my piraci. Lubimy sobie czasem strzelać z armat, łupić złoto oraz dukaty. Złoto, złoto, ajajaj, oddawajcie złoto nam. Złoto, złoto, ajajaj, oddawajcie złoto nam.
Hej, piraci, spójrzcie w dal, to syreny pośród fal. Przecież się nie będziecie bić, warto przecież żyć. Spójrzcie na syreny, one wam opowiedzą, jaki piękny i cudowny jest świat. Bez walki, bez kłótni.
Drogie syreny, to nasza praca, jest bardzo fajna i się opłaca.
Zatrzymacie się, piraci, to ja, królowa bogini morza, w ciszy i w czasie burzy. Trzeba przy pracy śpiewać, bo kiedy śpiewu nie ma, Neptun będzie się gniewać. Morze, morze nasze polskie, morze ma różne oblicza. Jest i spokojne i ciche, innym razem wzburzone i głośne.
Ratuj nas, Rejo! Ratuj nas, Rejo! Bośmy na wodzie piany białe, kożuchy, bolą nas oczy, płetwy i brzuchy. Co gorsza, nasze dzieci niemrawe nie mają chęci na zabawę.
Nasz gatunek zagrożony, nie ma męża, nie ma żony. Piraci ciągle w morze wpływają, z armat strzelają, sieci zarzucają i zapominają, że wszystkich nas z morza wyławiają. Głód nam codziennie bardziej doskwiera, ginie zielona fitosfera. Zamiast walczyć ze sobą, ja, królowa bogini morza, proszę o litość, w sercach ją macie, szanujcie to, co posiadacie.
Ludzie, dlaczego jesteście durni? Dlaczego jesteście psotni? Natura wszystkich nas wyżywiła, dawała radość, zdrowie, dawała czas. Cóż ja widzę?
Stepy, mielizny na naszej ziemi same są blizny, więc wołam głosem sumienia, zły człowiek naturę zmienia. Czas jest zaprzestać gnić tej przyrodzie, by zawsze mieszkać w pięknej wodzie.
Weźmiemy sobie do serca twoje prośby, bogini Rejo, bo my dzieci kochamy i wody tego świata.
A wy, piraci? Co wy na to? Nie wstyd wam? Mówię wam, zmieńcie się szybko. Zabierać innym jest bardzo brzydko. Kradniecie, śmiecicie, wody zatruwacie, o środowisko wodne i lądowe wcale nie dbacie.
Ojej, to co my mamy robić? My nic innego nie potrafimy.
Narada! Co zrobimy? Co zrobimy? Już wiemy! Nasz gatunek zagrożony, my o tym wiemy i dlatego uczyć was będziemy. Do ministra sprawa też poszła, że przeławianie to sprawa gorsza.
Hurra, hurra! Od dziś kończymy pirackie życie, teraz będziemy bracia rybacy. Dzielni i skłonni do pracy, z marynarzami w zgodzie teraz żyć będziemy.
Tak się zmienili bracia piraci, że to się całkiem w głowie nie mieści. Żyją w przyjaźni z nami, z syrenkami i z marynarzami.
Teraz już dobrzy i mili i tylko ryby w sieci łowili i tylko te wybrali, bo walczymy z przeławianiem. Morze to ogromna woda, nad której wyjeżdżać szkoda. Morze to kolor zielony, gdy jest wzburzony, w granat przemieniony. Morze to słońce w wodzie zatopione i fale ogromne wzburzone.
Ciągnijmy liny!
Ahoj, ahoj!
Niech żagle pną do góry!